Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i w tym smutnym dniu, ale jednocześnie też radosnym jesteśmy oczywiście po meczu z biedronkową zarazą i pókim żyję, <laughs> spróbujemy zdobyć Portugalię. Oczywiście żartuję sobie, moi drodzy, a my jesteśmy w Hearts of Iron 4 i próbujemy przetrwać. Jakby przyglądałem się troszkę mapie i tak mówię, co sprawia, że ZSRR nie chce mi pomóc, nie? Jakby widzicie, tu mają trochę dywizji, tu mają trochę, tutaj nawet nie mało, patrzcie, ścisnęli już, tu Mongolię odbijają, tu rozpoczęli pierwsze ataki. Jakby wszystko działa, wszystko działa teoretycznie. Po czym patrzę w Karpaty, pierdolone Karpaty. Widzicie te 128 tutaj? I mówię, tak, 50 dywizji w tej prowincji, to na co się może wydarzyć złego? Potem wystarczy wejść sobie tutaj, na przykład w aktualne wojny, wchodzimy na przykład w wojnę niemiecko-hiszpańską i patrzymy na, no przepraszam, nie wojnę niemiecko-hiszpańską, tylko na przykład wbijamy sobie w wojnę odzyskanie Gdańska, patrzę sobie na ZSRR i mówię, świetnie ci idzie. 470 dywizji. Ja robię z 56 dywizjami 71% i to dlatego, że w sumie, dobra, ja nie bombarduję niby, ale oni w tej drugiej wojnie, jeżeli się nie mylę, to oni mają zbombardowanie tylko. I tu 240 tysięcy. Tu ich punkty, aha, już nie ma. Właśnie, bo pojawił się patch 1.1. Ja w sumie nie czytałem o tym patchu jeszcze dużo. Red Ball Express się nazywa. Swoją drogą misja w Company of Heroes, nie wiem, kto pamięta, ale była w pierwszym Company of Heroes misja Red Ball Express. Ale widziałem, że patrzcie, jak teraz wykonujemy plany, to możemy wybrać sposób wykonywania planu, czy ma być agresywny, czy ma być zrównoważony i tak dalej. Tyle na razie widziałem. Zastanawiam się, czy są jeszcze jakieś mądre usprawnienia w końcu do tej rozgrywki, czy nie. Widzę, że sabotują mi wszystko, co się kurde da, po prostu. Fabryk mam 75, 23 na dobra konsumpcyjne. No ja praktycznie pracuję na niewielu fabrykach. No cóż, działamy, działamy. 15 września to infrastrukturę stosunkowo szybko naprawiasz. Słowacja Wschodnia to dobrze, bo tu były jakieś problemy z logistyką. Może dlatego, że nie wiem, jest tam 3000 dywizji, znowu drop jest. Tych dropów ciężko mi zobaczyć. Też widziałem, że się śmiejecie oczywiście ze mnie w komentarzach, ale ktoś słusznie zauważył, że kolorystyka mi strasznie przeszkadza. Ja nie widzę w tym momencie, co się dzieje. No dobra, ale słuchajcie. Na razie to grę trzeba odblokować delikatnie chociaż i wtedy mogę zobaczyć, jak z surowcami wygląda sytuacja. No guma, okej. Niestandardowo zauważyłem. Daj tempo 3. Dobra, tu puszu, puszu robimy, to dobrze. To jest dobra taktyka. Tutaj nie robimy puszu, puszu. Atak na port? Serio? Skąd mi się tam wziął? Pewnie mi się zrobiła jedna łódź podwodna i akurat tam została wystawiona, znając świat. Aż zobaczmy to. Nie wiem, wystawię się tutaj, załóżmy. Dobra. Przynajmniej pod Eindhoven trochę przepuszowaliśmy. Nie, to jest Wilhelmshaven. O, a tu byłem w Rotterdamie, byłem kiedyś. Dobra, poproszę następną linię ofensywną. Te usuwasz?
W ten sposób. Do realizacji przystąp. Dobra, jeżeli przełamiemy ich i spróbujemy zrobić jakiś... Ja bym najchętniej to bym ich odciął od wybrzeża i zrobiłbym jakiś taki pocket ładny. Pytanie, czy mi się to uda zrobić w ogóle. A, Alpy. A tu nawet jakieś moje dywizje walczą, patrzcie, o dziwo. Generale, czemu nie realizujesz planu? A, realizujesz i bijesz się z nimi, rozumiem. O, Ruscy się ruszyli w końcu! Jezus Maria, to może poprawa AI w końcu nastąpiła. Przy tym patchu. Może. I want to believe. Dobra, wspierają atak. Fajnie to wygląda. Walczymy już zaczynamy walczyć w Beneluxie. Mhm. Dobra, chyba już dali, że można przydzielać. Widzę, że w końcu w locie już misję. Mam dominację. Miło. Patrzcie, w końcu się Ruscy pojawili. Ja pierdzielę. Ile to trzeba było czekać, co? Żeby w końcu. Mam nadzieję, generale, że już się nie szkolisz. Nie szkolisz się już. A wy? A wy tutaj zdobywacie jeszcze tak, bo Ruscy w końcu wzięli stąd 30 tysięcy żołnierzy. Przesadzam. Patrzcie, no w końcu, Jezus się Maryjo. Ile to trzeba było czekać, co? Dobra, słuchajcie, jest szansa w takim razie. Jest szansa. I want to believe. A Niemcy mi sabotują wszystko, ja z tym nic nie zrobię. Przyłącz się do tego zgrupowania i do tego ataku. Ok, go. Jest, puszu, puszu robimy. Kurde. No patrzcie, jak nagle są Ruscy na tych dywizjach, no to proszę bardzo. Szanse na wygranie są dużo większe. Jezus Maria, dziękujemy Bogu za patcha. Dzięki Paradox. All hail Paradox. Ej, słuchajcie, tak serio, <laughs> zupełnie serio, bez śmiania. To dopiero w końcu zacząłem sądzić, że ta wojna jest do wygrania jednak, wiecie? Tutaj zaczęli puszować w końcu mądrze. Kurde, AI zaczęło działać. No dobra, tutaj wam nie wychodzi cały czas, zapomniałem. Nie ma jeszcze Amerykanów w wojnie. Kurde, no słuchajcie. Nie ma syfu. Patrzcie, tutaj nawet nagle puszujemy. Wolne fabryki wojskowe, no proszę, proszę, nie spodziewałem się takich wyjątkowych rzeczy. Dobra, jak badania? Okej, robimy tą broń dwójkę, 14 na pustułki. Zaczekajmy w sumie, tych pustułek odpierdolimy jakąś sensowną liczbę zaraz. Oczywiście i tak gumy nie będę miał, więc moja produkcja będzie żenująca mimo wszystko. No ale cóż. No ale cóż. Liczę, że może pozdobywam gdzieś tu te rafinerię, czy jest taka w ogóle szansa? Chyba że ja nawet nie mam teka, to nawet ich chyba nie mogę używać za bardzo, takie odnoszę wrażenie. Chociaż sprawdźmy.
Nie, mogę je używać. Ale jest ich bardzo niewiele, ale gumy nie produkuję, mimo wszystko. Tak, chyba brak rafinerii sprawia, że nie mogę ich używać, mimo wszystko. Brak technologii, to będzie trzeba zrobić. Czekajcie, kaszelek mi się zbiera jakiś jeden. Ła, dobra, lecimy. Tak, wiem, że mam wolne fabryki, ale spokojnie, tu nie ma się co napinać. Wow. Okej, go. No pięknie, no ta północna armia, jestem z niej strasznie dumny. Pomimo tego, że mają bardzo kiepskie oddsy, to i tak atakują ładnie. Z ciekawości. Przewaga dzięki deszyfracji, atak z kilku kierunków i wsparcie. Czyżby Ruscy wzięli w końcu swoje samoloty? Nie, moje tylko są. Ale moje jastrzębie są nawet przyzwoite tutaj. Rzęsisty deszcz jest tylko. Okej. To miło z waszej strony. 16 dywizji, zobaczcie, jakie to jest upchane tutaj wszystko. Jak to rozbijemy, to będzie pięknie. Ale no nie ma pewnie organizacji połowa z nich. No właśnie, widzicie. Ich organizacja to jest w ogóle kupa jedna wielka. No to przepchniemy. Patrzcie, jedna dywizja po drugiej po prostu pękają. Dobra, Blitzkrieg, moi drodzy. Blitzkrieg. Szkoda, że mam trochę inną doktrynę do walki, nie? No dobra, trudno. Ja pierdzielę, Ruscy, ile wojska. A tutaj zaczęli, widzę, że tracić tego woja, bo tutaj widzę, że Niemcy i Włosi przerzucili gros armii. No dobra, coś za coś, jak to się mówi. Generale, Andersie, co tu się wyczynia teraz u ciebie? Masz jakiś atak? Halo? Nie masz. Twój front jest tutaj, wiesz co, generale, poszerz sobie ten front. Odrobinkę chociaż, do takiego poziomu. Następnie zrób tu jakieś puszu-puszu ku Węgrom. Już teraz będziemy walczyli w nizinach, powinno być troszkę łatwiej. Następnie hop i go. I realizuj, jak tylko możesz. Dżentelmeni, przyłączamy was do jakiejś armii, bo tu nie ma co. Wiem, że nie was mogę szkolić, ale nie ma co. Pięciu. Daj mi tę dywizję piechoty, przyzwoite dosyć. Przyłącz do Andersa i do tego ataku zapraszam. A ty przyłączysz się do tego ataku. Bardzo dobrze. I cóż, puszu, puszu, go. Trochę psuje to atak, ale trudno. Idzie to jakoś, idzie to jakoś. Czyli szansa na zgniecenie Portugalii nie jest taka niska. Zaraz będzie jeden problem, bo tutaj trafimy za Strasburgiem właśnie na Alzację, której nie chcę w ogóle puszować. Tego miejsca trzeba unikać. Co ja zrobiłem przed chwilką? Nie wiem. Dodatkowy zespół badawczy. Brawo, Ignacy. W końcu. Dobrze, są i Ruscy. Swoją drogą, jak wygląda siła ich dywizji? Ja na szczęście walczę moimi dywizjami, które są 1000 razy lepsze.
274 mam podstawy, a oni mają 156 podstawy. Zajebiście. Ja mam plusy od terenu. Jeszcze w moim dywizji piechoty mam zwiat, nie? Dobrze działają te kampanie wsparcia. Pytanie, czy ten patch sprawi, że komputer zacznie troszeczkę lepiej ogarniać tematykę. A, tędy nie mogę przejść. Dobra, czy komputer zacznie lepiej w końcu ogarniać tematykę budowy dywizji, bo jak na razie komputer ma średnie te dywizje. Wygrywa ta armia, która ma więcej i tyle. Póki co. Stacjonujecie tutaj? A, jesteście NKWDziści, bylibyście nieprzyjemni dosyć. Cóż to za bitwa? A, rosyjskie konwoje. Okej. Trochę słabo. Dobra. Nie, ale patrzcie, idzie pięknie, no. Pięknie. Jestem z was dumny, naprawdę jestem z was dumny. Tak, tak zupełnie serio. No, puszu, puszu. Macie koszys. Czy masz już tego? Walka miejską 95%. Dobra, uważajmy na Alzację. Nie wolno się zbliżać. Tu musi być linia frontu i nigdy jej nie przejdziemy. Na Alzacji nie mam zamiaru. Alzację albo atakujemy od południa, albo od północy. Tak szczerze mówiąc, bardziej mi zależy na tym, żeby ich zamknąć. Czyli trochę takiego Adolfa zrobić serdecznego. Ej, patrzcie, Węgry to już spuszowaliśmy. Bomba, ty! Generale. A nie, nie spuszowaliśmy. Wykonujesz ten plan? Dobra, zaawansowane maszyny liczące i pustułka. Bombowo. Dobra. Technologia atomowa czy deszyfracja? Dobra, zróbmy atomowę. A tutaj przy samolotach chyba coś było jeszcze. Rzućmy okiem. Suma by warto zrobić zamiast Karasia. To zróbmy. I teraz patrzcie. Mogę zmienić linię produkcyjną sensownie w końcu. Produkcja. Zmień teraz tak. Myśliwiec na pustułkę. Tylko może jakiś wariant spróbujmy chociaż zrobić. Nie wiem, na przykład niezawodności. Bo więcej już chyba nie mam Air Experience. Nie mam. A broń zmniejsza niezawodność? Nie zmniejsza. Silnik? Nie zmniejsza. Może na silniku i dajmy tylko. Dajmy na silniku. Pustułka wzór pierwszy. I teraz nowa linia produkcyjna. Pustułka wzór pierwszy. Żebyście gdzieś byli bliżej, żebym wiedział, jak tam sytuacja wygląda. Na przyszłość. Dobra, go. Jak bardzo z surowcami jest źle? O, jest bardzo źle. Aluminium. Ropa. Dobra. I. O, z USA można importować. Z Brazylii. No te, Holandia. Nie. Ciekaw jestem, czy w ogóle w tej grze jest opcja, żeby zrobić, nie wiem, peace, nie? Bez jakby... Nie, nie ma. Konferencja pokojowa będzie dopiero przy końcu wojny. 81%, pięknie. Widzę, że w końcu ograniczyli to bombardowanie do 1000, że nie da się z tego zdobyć nie wiadomo ile punktów. Bo kiedyś było tak, że za to się zdobywało masę punktów. Łotwa skapitulowała w pełni.
Holandia już też niedługo będzie skapitulowana w moim odczuciu, ale okej. O, morska to mnie nie za specjalnie interesuje. Jak wygląda sytuacja powietrzna na tym skrzydle? Jakoś. Go. No puszu, puszu, panowie. Tu jest jakieś jeziorko tutaj mamy. O, tutaj trochę gorzej idzie. Tutaj ten korytarz jest bardzo kiepski. W szczególności dlatego, że da się go obejść. Tu Ruscy nie ogarnęli tego korytarza. A jak wam idzie w Japonii? Okej. Nawet idzie. O dziwo. Mhm. No znowu konwoje nie, to tym razem rosyjskie krążowniki widzę, że chyba idą się chrzanić. Nie był mądry pomysł, że chcieliście nimi wypłynąć, tak w moim odczuciu. Ruscy atakują, tak, zero organizacji w ataku. Piękny pomysł. Dopiero moje dywizje potrafią coś tu zrobić więcej. Tak szczerze mówiąc, to im nawet całkiem nieźle wychodzi. No tak, ale co się w sumie dziwić. Aż tak źle jest? Wow. Nie spodziewałem się, że jest aż tak źle. Co to jest za Okej. Nie spodziewałem się, że to aż tak źle wygląda. Dużo wojska już tu mają ściągniętego. Swoją drogą. Jak wygląda sytuacja z Brytolami? 139 regimentów, ja mam 57, ja pierdzielę. Mam więcej fabryk niż oni. Samoloty. O. Francja. O. Coś tam macie. Royal Dutch Shell. Wszyscy dorośli już u was walczą, fajnie. No też niedługo będę musiał to zrobić chyba. A wyposażenie? Dwójka, jeszcze chwilka, dobra. Dobra, przyspieszmy to. Delikatnie chociaż. Strasznie statyczna walka się zaczęła robić. Może to kwestia mojej doktryny. Tutaj coś przepychamy, widzę, powoli. Ze wsparciem radzieckiej dywizji. A niestety przegraliśmy błyskawicznie. To takie 1 za 1. No te rosyjskie dywizje są strasznie słabe, jeżeli chodzi o trzymanie linii. No, kompletnie nie potrafią tego robić. Dobra, przebiliśmy się tutaj od... Nie wiem, jak się to miasto nazywa? Do Amsterdamu dopiero będziemy puszowali.
Jak wygląda sytuacja z zaopatrzeniem? A, teraz już modernizacja tylko widzę, że siedzi. Jak jest kawaleria moja zedytowana? Mamy MP już? Nie, nigdy nie zrobiłem MP. Uuu. To trzeba zaraz zrobić będzie. Aha, i to będzie końcówka już mojej tej linii powietrznej. Przełamanie? Fajne. Dobra, to będę zaraz po doktrynach już, to dobrze. Jest to jakiś tam niemały plus w moim odczuciu. Tutaj wam nie idzie na Zagłębie Ruhry. A, Zagłębie Ruhry to ma akurat trochę surowców, wiecie? No, żelaza przede wszystkim. I tutaj, aluminium. Nie musiałbym go importować już tyle. Aha, tu są poniszczone, pewnie przez bombardowania taktyczne czy coś takiego. Jakakolwiek ropa, stal. No dobiliśmy się do tych aluminium. Zaraz się dobijemy. Strasznie chcę na tym położyć łapę. Guma oczywiście. Nawet nie mam skąd jej brać, patrzcie. Choćbym bardzo chciał. Zastanawiam się, jak oni to robią w takim razie, jak nie mają gumy. To skąd wybierzecie te surowce? Jak wy robicie opony do samochodów? No, region Beneluxu będzie inwazja morska. Oddeleguj zatem z tej armii. W którym miejscu? Zbliżmy sobie mapkę. Tu inwazja morska? Dobra. Tutaj radzieckie uboty, patrzcie, pływają, że to są konwoje. Uboty radzieckie. To nie jest dobry pomysł, naprawdę, Rosja. No ale to wygląda na to, że komputer w końcu zaczął myśleć o statkach i używaniu ich do czegokolwiek. Ale patrzcie, kurde, obstawia porty komputer. Ej, to jest naprawdę dobre. Nie, jest inwazja jednak. Już się was nachwaliłem. Trzy zmotoryzowane. Dowódca, Leszek, agresywny, tu, tryb tu, go. Linia ofensywna. Go. Do wykonania. Marsz. Może w końcu to domknięcie? Dobra. Wincenty atakuje tutaj. Wincenty ma czwarty poziom i ma... Aha, sztukmistrza, to mamy w zwiadzie przewagę, zapomniałem. Dobra, to jest bardzo dobra rzecz. Dobra, tu kończymy realizację planu. Węgierski plan. Lasy. Nie blokują i Niemcy. Swoją drogą doświadczone dywizje. Jak w ogóle wygląda sprawa z doświadczeniem u mnie dywizji? No, sporo tracimy wojska. Nawet szpitale polowe temu nie potrafią zapobiec. To jest dopiero jedyna w miarę doświadczona armia. Kto się zdropował? Republikańska Hiszpania, patrzcie na to. Dobra, rozmontować to. Dobra, wyposażenie trójka, to ważne. Badanie było.
Bardzo bym chciał to zrobić, ale potrzebuję cholernie tego. Żandarmerii, MP tak zwanej. Od Military Police oczywiście, jeżeli ktoś by się zastanawiał, albo po prostu jakoś tam nie super ogarniał język angielski. Doświadczenie armii jest przyzwoite już. Strasznie chciałbym przetestować ten wariant, wiecie, z jednym czołgiem w dywizjach. Bo to daje ten strasznie fajny bonus. Dobra, przede wszystkim to może zacznijmy od siebie. To. Aha, brakuje stali? Brakuje stali. Ale handluję połową fabryk po prostu, które mam. Świetny atak, naprawdę. Jestem dumny z was. No i do rozkazu, panowie. Sabotaż, sabotaż, sabotaż. Nawet nie chcę na to patrzeć już, wiecie. Motorized. Go. Region Beneluxu, cały czas desant morski chcą mi zrobić. Gdzie? Do Amsterdamu? No to co to za desant jest? Tu już tylko Ruscy obstawiają to. Ja już nawet tego nie obstawiam. Dobra, to wygrywamy. Oni mają za duże problemy logistyczne, mają za duże dywizje tutaj. 34 dywizje. Ja pieprzę. Okej, Węgry przepchaliśmy. To znaczy, że powinienem mieć za dużo aluminium teraz. 60 aż eksportuję, wow. Pewnie do Rosji. Bo mam ten otwarty chyba eksport, który miał mi dać boosta do badań. I swoją drogą dał. A ja mam problem z rozpoznaniem wojsk. Radarów im brakuje, czy deszyfracji? Nie jestem pewien. Musicie zdobyć ten Amsterdam w końcu. Masz tego mistrza walki miejskiej? 96% masz. A w tym zgrupowaniu, generale? Sztukmistrza zaraz będziesz miał, czyli zwiat. To jest fajne. A ty? Ach, tobie to jeszcze brakuje do jakichkolwiek perków. Dobra, no niestety trochę statycznie ten front zaczyna wyglądać. O, Ruscy widzę, że przerzucili nagle 3/4 wojska tam. Dobra, tutaj Niemców teraz bijamy. Swoją drogą Niemcy, jak wy się w ogóle, nie wiem, trzymacie czy cokolwiek? Domagajmy się Słowenii. Problem z Niemcami jest taki, że tę wojnę byśmy skończyli zajebiście szybko, bo wystarczyłoby naprawdę rozbić państwo włoskie tutaj, ale problem z Niemcami jest to, że mają za sojusznika Japonię. I żeby w ogóle myśleć o konferencji pokojowej, trzeba będzie się tutaj dropnąć. Bo jakbym miał już Niemcy, to wtedy by te regiony przestały mi się buntować i zaczęły mi dostarczać pełny manpower. To było super, ale jak wiecie, Amsterdam upadł.
Zajebiście. Mamy Amsterdam. Całe wasze zielsko będzie moje. Tuchaczewski się broni. Mhm. Atakują jakimiś po prostu chorymi ilościami, jak zwykle. My puszujemy tutaj. Patrzcie, dominuje w powietrzu. Zachodnie Niemcy. Tutaj Ruscy wystawili. Tutaj też wystawili Ruscy. Ej, słuchajcie, nie ma tragedii. Co wy, Brytole, robicie z waszymi samolotami? Czemu wy nas nie atakujecie czy coś? Przecież Brytole powinni nas rozpierdalać samolotami. Mają 6000 samolotów. Gdzie wy trzymacie te wszystkie samoloty? Tu? No, mogę nie mieć wizji, więc może ciężko powiedzieć faktycznie. Ale żeby polskie lotnictwo, kurde, dominowało w powietrzu. Nie powiem, że mi się to nie podoba, ale tak szczerze mówiąc trochę przykre z ich strony. Dobra, patrzcie, plan wykonany. No generale, jestem pod wrażeniem. Niestety teraz zaczyna się pewien problem, bo musimy atakować napieprzone poldery po prostu. Spróbuj w ten sposób zaatakować. Przygotujcie sobie plan. Nie wszystkie jednostki mają przygotowanie planu. Dobra, powinny zacząć się przygotowywać do planu. Okopmy się. Wiem, że oni się też dzięki temu okopują. Znaczy, to są gałgany, oni chyba mnie atakują za chwilę, więc... Desant morski? Gdzie? Tu? Jakoś tego nie widzę jeszcze cały czas. Może Brytole znowu to robią. Znaczy, to jest głupie trochę z ich strony, bo mogliby normalnie wojska wysłać. Ale... Patrzcie, mam pierwszy okręt podwodny, super. Ataki na konwoje, Morze Północne. Uuu. Jak surowce? Cały czas aluminium im brakuje. No jakim kurwa cudem? Przecież jestem... Produkuję aż 70. Dobra, jeszcze skąd muszę importować aluminium? Z Norwegii mogę. Dobra, to może nie będzie aż takie groźne. I co jeszcze? Ropa. Oh, fuck yeah! Dobra, mamy to. Czołgów jeszcze bym nie chciał. Pójdźmy w lotnicze rzeczy. Polski przede wszystkim zrobić nie mogę. O, to by było niegłupie. Patrzcie, reorganizacja dywizji troszkę. To muszę iść autorytaryzm. Chyba że w ogóle teraz się jakoś wykręcić. O, bojówki młodzieżowe. No to wpływ faszystów to jakoś niekoniecznie mnie interesują. Dobra, róbmy autorytaryzm. Następnie zwrot na lewo. A co to jest? Dostajemy boosta politycznego. Dobra. Autorytaryzm zatem. Dobra, i dodatkowy zespół badawczy. Jezu, jak ja tego potrzebowałem. Kompanię, czy mogę jakoś ulepszać? Kurde, to bym myślał o ulepszeniu tej kompanii. Bo zaczynam strasznie dostawać na pupie, jeżeli chodzi o manpower. A to za momencik. Czołgi. W Ułana powinienem iść. Husarz lub bestia. Mógłbym przez ciężkie czołgi przejść. To będzie krótsza trasa, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A to bym przeszedł przez ciężkie raz, dwa... <laughs> Potwór. <laughs> <laughs> Zajebista nazwa. Nie wiem, w nowoczesny czołg chciał iść. Chyba tędy będę musiał iść. Renault. Chyba że jakaś deszyfracja, wiecie, serdeczna. No, serdeczna deszyfracja to naprawdę nie jest głupie. Tak. Spróbujmy to zrobić. A, ropa jeszcze. No to Ruscy akurat mają ropy, to się o to nie martwię. Naprawdę możecie przygotowywać już plan. A ci już przygotowują. Gros jednostek w dużej mierze ma przygotowany plan, więc w gruncie rzeczy mógłbym się ruszyć. O, dobra. Nie armia ochotnicza, tylko możemy przejść na razie na częściowy pobór. Nie muszę pakować się w wyższy poziom. Na razie wejdźmy na częściowy pobór. 400 tysięcy ludzi. Jak wygląda sytuacja u mnie z kawalerią? Okej, w ten sposób zróbmy. Może spauzuj, co? Kawaleria ma fajne bonusy do suppression, więc dajmy wam szpital, dajmy wam... Tak, dajmy wam logistykę. Żebyście zjadali mniej wszystkiego. Na razie zapisz tę kompanię. Jeszcze dołożymy jej MP i potem zaczniemy ją rekrutować. Będziemy musieli zacząć obstawiać ten region. Dobra, generale, do ataku. No, kopani są skurwy zwije. A, 30% z ataku. Mają dużo obrony przez to. Mam na szczęście dominację powietrzną, więc mogę ich bombardować trochę. No i Weigart jest lepszym ode mnie generałem. Dobra, tutaj też jakieś puszu-puszu małe widzę. Wyczyniamy. Dobrze, w końcu się Ruscy do czegoś przydali w tej wojnie. Ej, patrzcie, Anders co zrobił. Dobra, bombowo. Generale. Niestety wiem, że masz rozciągnięte linie, ale twoim celem będzie teraz zrobienie taktycznego puszu tu. Rozbić to zgrupowanie trzeba. Chociaż to jest głupi pomysł. Inaczej to zrobimy. Bo oni wtedy będą atakowali prosto przez te właśnie Karpaty całe. Będziesz dalej przez Węgry. O. O, w ten sposób będziesz atakował, generale. Zbierzcie sobie premię za przygotowanie troszkę planu. Pozbierajcie organizacji i zaraz wam damy wykonanie. Jak odetniemy ich i zaczniemy ich atakować faktycznie w tych górach, ale od drugiej strony, to mamy, myślę, że trochę większą szansę na zwycięstwo potencjalne. Jak jakieś wojska zrobiło się? Patrzcie, 4 dywizje piechoty, bombowo. Dwie dywizje rezerwistów. Dwie dywizje rezerwistów do tej armii. Kolejne dwie dywizje rezerwistów do tej armii.
Do wykonania. I na razie do tego planu. Go. Muszę niestety walczyć już rezerwistami. Wiem, że powinienem ich szkolić do chociaż zawodowców, ale no jakby walczmy tym, co możemy. O, convoy raiding widzę, że dostaniesz zaraz po pupie. Tu się wybronimy zaraz. Tutaj push słabo. Trzeba ich chociaż w jednym miejscu złamać, to wtedy już będzie dużo. What? Złamali mnie? Dobra. Niedobrze, zaczynają mnie łamać. Dobra, ale odbiliśmy ten region przynajmniej. Dobra. Źle się dzieje, słuchajcie, na tym froncie. Powinny zaraz tutaj te ochotnicze jednostki przyjechać jeszcze. Wsparcia. Dobra, zdobyliśmy ten region. Dobra, słuchajcie, mamy 30 minut, więc myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Pomorze Zachodnie idzie drop, widzę już. Zaraz będę musiał przerzucić jakąś dywizję, bo oni się dropną pewnie w Hamburgu. Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to było Hearts of Iron 4. Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło, pa pa!